Co tak filmujesz? Co tak filmujesz? Idziemy skarby szukać. Skarbów. Chodźcie ze mną. Przyszli mi dzisiaj wykopać coś takiego. Tutaj mamy liście. Będziemy to wykopywać. Jak ktoś zna, to wie, co to jest. Jak ktoś nie zna, to zobaczy, jak wykopiemy. Urwałem. Długi korzeń był i za płytko. O, dżowniczki kochane, które nam tutaj urzeźniają. O, jaki urwany, bardzo długi. No, chrzanik, to jest chrzan.
Ach, chrzanić to wszystko.
Chrzanić. Jak ktoś nie wie, jak chrzan wygląda w ziemi, to właśnie takie liście są. Koński chrzan, tak to się nazywa. I to jest to, co jest. A, ale pachnie, ale siła. Naturalne, nienawożone, naturalne. Jak macie to koło domu, to czy gdzieś na polanie, czy coś, to trzeba kopać. Trzeba sobie wykopać i... Pomachajcie, fajnie pachnie.
Czekaj, bo nie ostrzy.
Nie ostrzy?
Nie ostrzy.
No. No ale jest, co? Mhm.
Dobrze by było, żeby ta ziemia wyschła, to wtedy łatwiej się obtrzepie.
No właśnie, by wyschło, to było lepiej. Jest dość mokre, ale potrzebujemy już.
No to nam starczy to, co mamy, a to niech schnie.
Więc sobie ten... Z dziadkiem pamiętam. Z dziadkiem jeździli z taczkami. Jechałem w taczkach. Dziadek mnie wiózł. I później my kopali chrzan. Piękna sprawa. Bardzo zdrowe. Super. Dobra, mamy. Mamy skarby. Ja to jest grubsza wiaderku, to tą ziemię grubszą na polu obmyłem. Teraz trzeba to fajnie tutaj, ten korzeń główny wykorzystamy, te cienkie wyrzucimy, ale to trzeba też w wodzie na bieżąco jeszcze fajnie tutaj w zimnej wodzie fajnie umyć. I najlepiej do tego sobie wykorzystać taką szczoteczkę i po prostu przeszorować tam, gdzie jeszcze jest brud. Te poobcinamy, więc tutaj będziemy to Po prostu mieć dostęp do tego wszystkiego. Poobcinać można, pourywać. Jeszcze będziemy obierać to. Oczywiście jak ktoś ma ozonator, może sobie wyozonować to, nie ma problemu. Zawsze tam jakieś bakteryjki czy coś, ale wiecie, przy chrzanie to raczej dużo, <laughs> dużo rzeczy żywych nie wytrzyma. No i ładnie go wyszorować. No po umyciu, po oskrobaniu, no to musimy, wiadomo, poobierać z tej skórki. Trzeba obrać to, pousuwać. No taki dziki chrzan jak tu mamy, no to on nie jest taki gładki, jak tu widać, o, elegancki. Tylko ma takie różne jakieś zagłębienia, nie zapaście chciałem <laughs> powiedzieć.
Zagłębienie.
No i tutaj jest jakaś taka miękka część, to trzeba to usunąć do białości, żeby tam jakiejś ziemi, takich rzeczy, no jak będziemy kisić, a będzie ziemia, no to po prostu to się nam zepsuje wszystko, nie? Jakieś takie, no to musimy odkroić. O. Delikatnie uważać na palce, nie pociąć się. O, tu mamy takie zagłębienie, to trzeba to wyciąć. O. Jak jest gładki chrzan, no to możemy sobie tak marchewkę taką obieraczką nie przejechać, ale tutaj mamy dużo zagłębień, więc no to jest problem, nie? Dużo nam tu odpadnie, ale jak mamy tego chrzanu koło domu dużo, no to się nie ma co martwić. Chrzan jest dość drogi, więc warto sobie chodzić zbierać właśnie. Ruszyć gdzieś na pole, do sąsiada, jak nie zbiera. Dzisiaj wykorzystamy go do kiszenia. Do kiszenia.